Twój czosnek wypuszcza zielone pędy, zanim zdążysz go zużyć, a główki stają się miękkie i pomarszczone? To częsty problem, ale rozwiązanie jest prostsze niż myślisz i nie wymaga specjalistycznego sprzętu. Wiele osób popełnia błąd, przechowując czosnek w lodówce. Wilgoć i niska temperatura paradoksalnie przyspieszają proces kiełkowania i sprzyjają rozwojowi pleśni. Plastikowe pojemniki również odpadają, blokują cyrkulację powietrza. Sekret tkwi w stworzeniu idealnych warunków w temperaturze pokojowej. Wystarczy zwykła papierowa torba śniadaniowa. Za pomocą dziurkacza lub nożyczek zrób w niej kilkanaście otworów, aby zapewnić swobodny przepływ powietrza. Do tak przygotowanej torby włóż suche, nieuszkodzone główki czosnku. Pamiętaj, aby nie wkładać ich zbyt ciasno. Zawiń górę torby i umieść ją w ciemnym, suchym i przewiewnym miejscu, na przykład w szafce kuchennej z dala od źródeł ciepła jak piekarnik. Papier doskonale zablokuje światło, które jest głównym bodźcem do wypuszczania pędów. Kluczowa zasada jest prosta. Ciemność, suchość i cyrkulacja powietrza to wszystko, czego potrzebuje twój czosnek. Dzięki tej metodzie zachowa on swoją jędrność, aromat i właściwości nawet przez sześć miesięcy. Spróbuj i przekonaj się, jakie to łatwe.